Cześć wszystkim, witajcie w czwartym odcinku podcastu CEMS Leaders. W dniu dzisiejszym naszym gościem jest Karol Górnowicz. Cześć Karol.
Cześć, cześć, cześć wszystkim.
Karol, twoja dotychczasowa kariera obracała się głównie wokół kwestii społecznych. Byłeś CEO startupu edtechowego, byłeś współzałożycielem fundacji edtechowych, a także byłeś założycielem projektu społeczno-polityczno-ekonomicznego Paderewskiej Akademii. Na początku chcielibyśmy Cię zapytać, co Ciebie skłoniło do podążania właśnie taką drogą i kiedy podjąłeś decyzję, że właśnie chcesz iść w tym kierunku i tak się rozwijać?
Tak, to znaczy zastanawiałem się jakiś czas temu, dlaczego tak to wyszło i w zasadzie to nie można jakby wszystkiego zracjonalizować. Niektóre rzeczy się po prostu dzieją zupełnie losowo, chaotycznie w życiu, większość w zasadzie, bo nie mamy na nie wpływu, ale takim na pewno wspólnym marzeniem, które z tyłu miałem, jest to, żeby zająć się edukacją. I to jakby uświadomiłem sobie to właśnie w trakcie studiów, pisząc takie opracowania dla jeszcze ówczesnego, teraz z powrotem zresztą panującego premiera Tuska, tylko to było tam lata, lata temu, Młodzi reformują Polskę i tam był taki dokument właśnie, gdzie wymyśliliśmy sobie, jak ta Polska powinna wyglądać, co powinniśmy zreformować i w którym kierunku też system emerytalny, edukacja, energetyka i tak dalej, i tak dalej. I to był taki moment, gdzie jakby stwierdziłem, że kurczę, można faktycznie coś wymyślić, stworzyć i jakby może to uzyska jakąś ekspozycję, powiedzmy, ideową. Natomiast czemu edukacja jeszcze krok wcześniej? To chyba przez wychowanie, przez moją mamę, która jest nauczycielką, już emerytowaną w tym momencie, moją babcię świętej pamięci, która też była nauczycielką, ciocię, więc tak dużo miałem tego świata oświatowego wokół siebie. I jak trafiłem na SGH, w sumie wcześniej jeszcze w liceum, to jakoś się niespecjalnie udzielałem społecznie, tak raczej byłem takim typem, powiedzmy, kujona trochę, ale takiego no, niezamkniętego na ludzi, ale raczej skupiony na nauce, grach, jakichś tam pasjach swoich życiowych. Natomiast trafiając na SGH szybko się dostałem do CEMS-u i w tym CEMS-ie po prostu skrzydła mi się rozwinęły, oczy mi się otworzyły, głowa mi się otworzyła i jakby dostałem taką perspektywę tego, że można robić różne projekty po to, żeby oczywiście z jednej strony zdobywać własne doświadczenie, uczyć się czegoś więcej o sobie, ale też zostawiać po sobie jakiś taki ślad, z którego można korzystać. Więc takie te małe, małe rzeczy w międzyczasie, te projekty takie researcherskie o edukacji. I później taką w sumie kulminacją był wyjazd na stypendium do Stanów Zjednoczonych, gdzie pracowałem w Waszyngtonie pod auspicjami takiego generała emerytowanego, który negocjował z Rosjanami rozbrojenia nuklearne, no taki niezły, niezły, niezły schemat. I stamtąd wróciłem takim, myślę, to jest stygmatyzowane określenie teraz niestety, ale takim patriotą, w tym sensie takim zdroworozsądkowym patriotą, który chce zrobić coś dobrego dla Polski, bo dobro naszych tutaj ludzi biznesu, społeczeństwa jest czymś istotnym. I tak ciężko mi powiedzieć, co dokładnie się, ale powiedzmy to jest jakby kulminacja tych wielu rzeczy spowodowała, że stwierdziłem, jakikolwiek biznes chcę robić, to musi być z jakimś takim czynnikiem społecznym istotnym.
No właśnie, mówiłeś właśnie w czasie studiów, byłeś zaangażowany w wymianę międzynarodową, jesteś alumnem programu CEMS MIM, nawet pełniłeś funkcję globalnego przewodniczącego studentów. Jak sądzisz, jak te czasy studiów, czasy gdzieś zaangażowania się w środowiska międzynarodowego, wymian wpłynęły na twoją późniejszą karierę zawodową, może spojrzenie na też inne rzeczy?
Tak, no, mojej ocenie CEMS to jest, myślę, że jedna z najciekawszych dróg, jakie można podążyć, przynajmniej w tamtym czasie na pewno. Teraz nie jestem, to rozmawialiśmy wcześniej, co robicie i jakby fantastyczne kierunki obieracie, też niekoniecznie związane z zarządzaniem międzynarodowym, ale na pewno w tamtym czasie CEMS to była taka brama na świat. Nie były Erasmusy, jasne, od zawsze, ale no wyjście na program CEMS to było coś jeszcze więcej. To było takie faktycznie związanie się relacjami też z ludźmi, którzy mają jakąś wspólne poczucie wartości, nie? Ten alians CEMS-owy gdzieś tam był budowany wokół pewnych grubych fundamentów. No i uważam, że decyzja o tym, żeby wyjechać, zapadła całkiem naturalnie właśnie w toku bycia aktywnym członkiem CEMS Klubu. Tutaj różne projekty przechodziłem, też jakieś programy szkoleniowe, też co to było, Inspiring Solutions organizowaliśmy w tamtym czasie drugą edycję, wyobrażacie sobie, ile to było lat temu, nie? Teraz już chyba 17, no właśnie, i to dalej trwa, nie? I też w międzyczasie z kolegami wymyśliliśmy taki projekt jak Chinese European Partnership for Development, Emerging Market Business Summit. To były też takie projekty wymiany, też inspirowane ideą CEMS-u, żeby zrobić jakieś wymiany bilateralne, dwustronne i przy okazji się dobrze bawić za granicą na koszt sponsorów, jakby taki model biznesowy. Więc CEMS dał to poczucie, że można coś robić aktywnie, projektowo na większej skali. Raz, dwa, warto wyjeżdżać za granicę i po prostu tam zdobywać, uczyć się siebie znowu trochę. To powiele, to jest bardzo istotne, jakby te inne środowiska poza uczelniane nam dają coś ekstra po prostu w tym wszystkim. I tak, no jakby będąc też przewodnikiem, jakby reprezentując SGH jako ten Student Board Representative, kolega w sumie, mój przyjaciel, mnie namówił do tego, żebym wystartował i spróbował zostać przewodniczącym globalnym Student Boardu. To był taki polityczny właśnie, nie wiem, chyba jedyny polityczny jakiś <laughs> zaciąg w moim życiu. No ale to też było takie doświadczenie super, bo na przykład wtedy pierwszy raz zdecydowaliśmy, że wyjedziemy poza Europę, zrobimy spotkanie w Brazylii jeszcze wtedy. Czemu Brazylia? No to wiecie dlaczego, w tamtym okresie zimowym. Także po prostu dużo zabawy, nie? Dużo takiej chęci tworzenia wspomnień, bez jakiegoś takiego górnolotnego, powiedziałbym tutaj, budowania jakiejś teorii. Chodziło o to, żeby się dobrze bawić i jednocześnie się sprawdzać na różnych polach po prostu.
Dobra, dzięki wielkie. Teraz mielibyśmy trochę pytań o Twoją karierę zawodową, ponieważ po ukończeniu szkoły pracowałeś w konsultingu, a potem znalazłeś się na pozycji CEO w startupie edtechowym. No i tutaj zaczęło się robić ciekawie, bo w momencie, gdy dołączałeś do Skriware, bo tak się ta firma nazywa, zajmowała się ona drukarkami 3D do użytku domowego, no ale jednak ty dołączyłeś, zidentyfikowałeś jakieś problemy i zmieniłeś trochę kierunek samej firmy. No i teraz głównie jest moje pytanie takie, co pozwoliło ci zidentyfikować jakieś problemy, w jaki sposób stworzyłeś nową strategię dla tej firmy i jak przebiegał cały proces tego, że no, jednak skręciliście w tą branżę edukacyjną i czy to było związane może takim twoją chłodną kalkulacją, czy jednak może zamiłowaniem do tej oświaty, którą chciałeś się zajmować po prostu?
Dobra hipoteza, nie? W sensie dokładnie to drugie, to znaczy stwierdziłem, że dusza idealisty wzięła górę, jak zawsze w tamtym czasie, tym bardziej, to znaczy naprawdę dołączyłem do Skriware, ponieważ widziałem w tym potencjał na to, żeby robić coś w edukacji. Okej, drukarki 3D, jak zacząłem sobie researchować, to stanowiły bardzo jeszcze wtedy w Hongkongu, w którym byłem tam lata temu, organizując ten projekt właśnie wymiany, ale jak patrzyłem, co się dzieje w edukacji, dużo dobrych rzeczy się tam działo zawsze w Hongkongu, w Singapurze i związanych ze sprzętem. I tak zobaczyłem, że właśnie te drukarki 3D tam robią małą furorę przez właśnie powielanie tych pomocy dydaktycznych, a do firmy trafiłem na rozmowę przez kolegę z BCG-u, którego poznałem wcześniej, właśnie w konsultingu też pracował i odszedł z konsultingu, poszedł do takiego grupy, to jest Venture Building Studio Dovecot, grupy inwestorów. Tam mnie polecił, trafiłem na rozmowę, gdzie przyniosłem od razu ten pomysł, że trzeba wyjść w kierunku edukacji, te drukarki trzeba uczynić maszynami do tworzenia, takimi fabrykami, szkolnymi fabrykami pomocy dydaktycznych dla nauczycieli i też dla dzieci, żeby łączyć te dwa światy i taką sprawczość podbudowywać w tym, żeby tworzyć, projektować, a nie konsumować po prostu rzeczy kupowane z internetu stricte. Taka była, powiedzmy, górna idea. Więc to a propos mojej strategii, to była taka dużo powiedziana strategia, raczej taka idealistyczna myśl, nie?
Czyli to nie była taka chłodna kalkulacja, tylko że to było trochę, powiedzmy, uprzedzone w takim sensie biznesowo-strategicznym.
Nie. Tak, to było dokładnie, to było podparte jakimś takim moją pasją, powiedzmy, jakimiś wartościami, nie?
A w jaki sposób to w takim razie wytłumaczyłeś na rozmowie o pracę, że w sumie to jest twoja pasja, a niekoniecznie chłodna kalkulacja?
No, to miało bardzo duże znaczenie. Wiesz, jak teraz na przykład ja rekrutując też ludzi na przestrzeni lat, zawsze sprawdzam, jak ta osoba, jakie ma poczucie motywacji i jaką właśnie dysponuje zasobem, nie wiem, można to nazwać faktycznie jakiś drive'u, ognia, pasji, nie? Wewnętrzny, to jest cholernie ważne. To jest coś, co jest w stanie przenosić góry i przezwyciężać różne trudy, a na końcu definicją sukcesu jest to, żeby dostawać jakby porażkę, ponosić, dostawać twarz i potem wstawać i robić dalej to samo. I to był chyba jedna z najważniejszych rzeczy, no bo ja po konsultingu to naprawdę niewiele wiedziałem, nie? Jeśli chodzi o biznes, to już w ogóle raczej byłem takim laikiem. I jako taki zielony człowiek z pasją właśnie przyszedłem, gdzie też pamiętam dużo bardzo mówiłem na tej wspomnianej rozmowie o moich doświadczeniach właśnie studenckich, jeśli chodzi o organizowanie projektów, zarządzanie zespołem, czy w kontekście CEMS-owym, czy w kontekście student boardu, to miało znaczenie. To było czymś takim na plus.
Nawet po 2 latach w dużym korpo?
No, tak, to nadal to był taki istotny punkt w CV. I co więcej, to było pewnie też takie moja pewność siebie, z tego się przebijała, nie? Że ja jestem w stanie wziąć zespół, wtedy to było 8 osób na pokładzie, wziąć jakoś lidersko podejść do tego, mając te przywódcze zdolności. No firma nie była w najlepszym stanie, to była oczywiście nikomu nieznana, jakiś dosłownie na skupie złomu gdzieś na Kolejowej, <laughs> nad skupem złomu. Taki klimat jak Silicon Valley w tym serialu. I ludzie byli no, mało przekonani, słabo przekonani na temat tego, czy ma to dalej sens. A firma dopiero istniała 2 lata, więc wiecie, bo ledwo co powstał startup, drugi rok funkcjonowania i ludzie już jakby tracą pewność siebie. Biznes drukarkowy to był cholerny, cholernie ciężki pomysł, też koncept biznesowy i od początku wiedziałem, że ta romantyczna myśl założycielska, że będziemy sprzedawać drukarki 3D do domu, to było daleko nie zajdzie, więc trzeba było balansować pomiędzy jakąś taką wizją pociągającą serca i trochę fantazję, trochę taką szaloną, a posiadaniem jakiegoś takiego, no nazwijmy to, zrębek planu takiego operacyjnego, jak to poskładać do kupy, żeby się nie wywalić.
No właśnie, w kontekście startupów, w kontekście motywacji, niedawno na konferencji CEMS Leaders jeden z prelegentów zrobił taką ankietę wśród uczestników, zadał pytanie, kto by chciał pracować w startupie właśnie, kto by chciał pracować gdzieś w konsultingu, w korporacji. No i na pytanie, kto chciałby pracować w startupie, rękę podniosło gdzieś mniej więcej 1/3 sali. Tak mi się wydaje, że jak patrzymy gdzieś czy na los jakichś absolwentów, czy naszych znajomych, to ten procent wydaje się być trochę niższy w rzeczywistości, że jednak trochę mniej osób rzeczywiście w tym startupie się znajduje później w swojej karierze. Jak myślisz, skąd to wynika?
I jak jakaś osoba, która jest zainteresowana pracą w startupie, jak może zwiększyć swój procent szans właśnie w tym startupie wylądowania?
Jak zostać przedsiębiorcą i się wejść na tę ścieżkę? To, co powiedziałeś, wydaje mi się, że to może być trochę wynik takiego wishful thinkingu, że aspirujemy do czegoś i jakby mylimy pojęciowo to, do czego, kim chcemy zostać, a co naprawdę nas motywuje, co chcemy robić. Zostanie przedsiębiorcą na pewno nie jest proste, ale to też nie jest rocket science w żadnym stopniu, więc ja bym bardzo chciał, żeby 1/3 ludzi faktycznie, tak gdzieś nawet myślałem, patrząc na ten budynek, jaki to jest, co ludzie robią teraz jako ci absolwenci i 1/3 ludzi, którzy zakładają własne firmy, to byłoby coś, to byłoby naprawdę coś świetnego dla Polski też w mojej ocenie. Jak zacząć? Na pewno strach ma wielkie oczy. Najprostszą rzeczą, jaką rekomenduję, jakkolwiek to nie brzmi jak banał, to zacząć robić po prostu jakieś projekty. I wydaje mi się, że już krok pierwszy, większa część z nas tutaj uczęszczających i aktywnie działających w organizacjach studenckich ma za sobą. Jakieś takie przełamanie, że coś więcej niż tylko zdanie sesji, coś więcej niż tylko pójście do pracy na praktyki, jakieś zaangażowanie projektowe jest z dużym plusem, wydaje mi się, mentalnym też. Jest teraz, ja naprawdę rekomenduję po prostu zacząć projektować jakieś proste mapki, apki albo robić sobie testy na, nie wiem, produktach cyfrowych, które teraz można zerowym kosztem w zasadzie dewelopować za pomocą różnych narzędzi. Teraz agenci AI wszędzie wchodzą, naprawdę to jest banalne teraz, że można sobie różne rzeczy stworzyć, MVP, czy akurat ja lubię Most Lovable Product, nie Viable, tylko MMLP, jakieś, żeby to były ładne, piękne rzeczy, które właśnie wzbudzają emocje, nie? Wokół takich rzeczy budować i projektować rozwiązania, po prostu zacząć to robić, zebrać się w grupę, znaleźć ludzi, przetestować się w boju i zacząć działać. Kasy jest sporo, teraz wchodzi nowa perspektywa unijna, więc fundusze VC otrzymają bardzo dużo pieniędzy z rynku na zalążkowym etapie, dla biznesów na takim etapie pre-seedowym i seedowym. Więc myślę, że będzie dużo takich młodych przedsiębiorców, którzy będą szukali ludzi do zespołu, więc w tym gronie można się zawsze rozwinąć, uczyć, ale nic nie stoi na przeszkodzie, żeby po prostu samemu zacząć coś robić. Nie? Oczywiście szansa pozyskania kapitału nie jest proste, ale to jest absolutnie do zrobienia, absolutnie do zrobienia. Trzeba mieć po prostu wiarę w siebie, nie?
A czy nie sądzisz, że, bo tak jak wspomniałeś, teraz wchodzi wiele rozwiązań agentowych, tak jak powiedziałeś, wszystko jest teraz bardzo proste ze względu na postęp technologiczny, to czy nie sądzisz, że jeżeli dla każdego teraz wszystko jest takie bardzo proste, żeby z czymś ruszyć, to nagle na rynku wszyscy mają większe możliwości i jednak wszystko się staje trochę trudniejsze, bo ciężej się wybić wśród tych wszystkich innych osób, które nagle mają te narzędzia, które mogą wykorzystać od tak?
Konkurencja to nigdy nie jest wróg w tym sensie. Konkurencja zawsze wzmacnia rynek. Im więcej się pojawia pomysłów, tym, które pokazują jakiś trend, jakąś taką wspólną myśl, tym więcej inwestorów zwraca uwagę na jakiś problem. Więc akurat wydaje mi się, że nam naprawdę brakuje jeszcze dużo takich bardziej odważnego myślenia i wychodzenia z odklejonymi, powiedzmy, daleko idącymi projektami. Tego bym się nie bał. Myślę, że największym ograniczeniem w przypływie, właśnie w masie, wiecie, tych wszystkich narzędzi i możliwości jest po prostu rozproszenie. Prosta sprawa. Psychika, umiejętność panowania nad sobą, nad swoimi bodźcami, nad swoimi żądzami, nad skupianie się na jakiejś rzeczy, to są trudne, trudne sprawy. Nie? I to jest trudne zawsze, <laughs> ale zrobienie jakiegoś biznesu to skutecznie wymaga bardzo dużej samodyscypliny też.
To nawiązując jeszcze do tych różnych opcji, różnych ścieżek kariery, pracowałeś na początku w konsultingu, później właśnie przez 7 lat byłeś w startupie, teraz jesteś w BaseLinker, czyli jeszcze można powiedzieć inna opcja. Jakie widzisz różnice między tymi wszystkimi światami, no i też gdzie gdzieś ta twoja droga wiedzie w przyszłości?
To tak, 2 lata w konsultingu, 7 lat w startupie, który współtworzyłem, sprzedałem firmę. Wziąłem sobie 5 miesięcy wolnego, jeszcze popracowałem w międzyczasie w tej połączonej organizacji, stwierdziłem, że wystarczy tego na ten moment. Wziąłem sobie teraz trochę takie wolne, powiedziałbym, od robienia biznesu, po prostu trochę się zmęczyłem tym wszystkim. Natomiast dołączyłem do BaseLinkera, ponieważ uważam, że to może być firma, która będzie w top 3 najwyżej wycenianych firm w Polsce w ciągu paru lat. I to jest firma z bardzo dobrym zespołem, genialnym produktem, o globalnym potencjale i na takim poziomie, na którym jeszcze nie miałem doświadczenia do końca. Taki scale-up, 300 osób, jakby inne mięśnie biznesowe chcę sobie wyćwiczyć, to jest inny sport, nie? Ja budowałem coś od 0 do 50, a teraz coś takiego, nie wiem, 150, 300 rosnące po kilkaset procent rok do roku, to jest duże wyzwanie na czymś zupełnie innym, więc traktuję to, że tutaj po prostu chcę wspólnie z założycielami coś zrobić i też spowodować, żeby polska technologia była w sumie już w tym momencie jest w Brazylii, w Stanach, w Indiach, jeszcze będzie w kilkunastu rynkach kolejnych zaraz, więc to jest super miejsce, żeby się rozwinąć i coś zrobić sensownego. Natomiast ja mam w sobie dalej jakby ten pierwiastek przedsiębiorcy, na razie on może tylko przygasł, ten ogień gdzieś tam został leciutko zgaszony po prostu znużeniem, ale jak odpocznę odpowiednio, to już mam z tyłu głowy kolejny pomysł w edukacji, ale nie takiej szkolnej edukacji, tylko w obszarze learn techu, czyli umiejętności łączącej właśnie personalizację ścieżki edukacyjnej dla młodzieży i dla młodych ludzi, w takim wieku powiedzmy studiów, i budowanie takiego career guidance, spersonalizowanego career guidance, które pokazuje, w którym kierunku zawodowym właśnie podążyć. Także jak tutaj usłyszałem, że mamy podcast w tym temacie, no to mi idealnie się skleiło po prostu.
I właśnie w temacie Career Guidance, tak może na zakończenie, co byś powiedział samemu sobie sprzed 10 lat, gdy wkraczałeś na rynek pracy?
10 lat temu.
10 lat temu.
Okej, czyli jak byłem w BCG jeszcze. Myślę, że odwagi w realizowaniu pomysłów, przetestować po prostu ten pomysł, jak on jest w głowie, to mało, w sensie czasami może ta myśl przeszkadzać, po prostu trzeba to wyjść z tym i spróbować co zrobić. Teraz jest znowu łatwiej niż wcześniej. Z drugiej strony konkurencja jest, ale to może pomóc paradoksalnie. I myślę, że też taka ogólna cecha, trochę więcej zadbać o takie zdrowie, sport, well-being. No ja powiedzmy nie robiłem tego regularnie, ale od dobrych, nie wiem, 5 lat to już tak regularnie ćwiczę i to po prostu bardzo pomaga na każdym polu, ale pewne rzeczy odwleczone po prostu to jest taki podatek od zaniedbań, po latach to wychodzi, więc po prostu trzeba dbać o siebie też mentalnie i fizycznie.
To już koniec naszego podcastu. Dzięki wielkie za rozmowę.
Dziękuję.
Podcast prowadzili i Mikołaj Roskowski.
Piotrek Tkaczyk.
Dzięki.
Dziękujemy.
Dzięki panowie.
Dzięki wielkie.